Dzień dobry, mam na imię Ewa i serdecznie witam w programie Zagadkowa Wyspa. Jak widzicie, pierwsza zagadka z nami. Gwiazdki. Takie może mało widoczne, bo jasno-żółte na białym tle, więc trudno się przyjrzeć, ale są to gwiazdki na pewno. Jeżeli ktoś również dostrzegł tu właśnie ten kształt, to ma szansę poradzić sobie z zagadką. A szukamy takiego obrazka, który od pozostałych się różni. Jest ich w sumie aż dwadzieścia pięć, także jest czemu się przyglądać. Kto ma to dobre oko, jest w stanie poradzić sobie z taką zagadką, ma szansę na pierwszą nagrodę, pięćdziesiąt złotych czeka. Ja oczywiście przypomnę zasady tego programu, bo to ważne, natomiast możecie słuchać tych zasad, przyglądając się już zagadce, może tym szybciej uda Wam się ją rozwiązać. A tempo w tym programie ma duże znaczenie. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone osiemnaście lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazany na dole ekranu numer. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączycie ze studiem. Aby zdobyć nagrodę, należy udzielić prawidłowej odpowiedzi prowadzącemu program podczas połączenia ze studiem. Aby zostać połączonym ze studiem, należy w najkrótszym czasie udzielić prawidłowej odpowiedzi na zadane podczas połączenia telefonicznego pytanie. Jeśli Twoja odpowiedź zostanie udzielona w najkrótszym czasie, to system sam do Ciebie oddzwoni i zostaniesz na żywo połączony z moim studiem, a szczegóły znajdziesz w regulaminie na w w w kropka łowca nagród kropka com. Litera i cyfra. W ten sposób podajemy mm, odpowiedź, czyli współrzędne tego obrazka, który Twoim zdaniem się różni. Nie musisz tłumaczyć mi, na czym ta różnica polega, bo zazwyczaj to są takie drobne elementy, stąd mm, oznaczenie tych obrazków, żeby tym łatwiej było nam podać odpowiedź, co nie zmienia faktu, że znalezienie odpowiedzi wcale już takie łatwe być nie musi. No, póki co to jeszcze jedna z prostszych zagadek tego typu, bo wiecie, że program zazwyczaj rozpoczynamy od tych prostszych zagadek, żebyśmy mogli sobie taką drobną rozgrzewkę zrobić, a potem przechodzić do tych coraz trudniejszych, sprawdzając, czy i z większymi wyzwaniami jesteście w stanie sobie dać radę. Także pierwsze pięćdziesiąt złotych to są, myślę, takie najłatwiejsze, najszybsze pieniądze do wygrania, bo jeżeli będzie trudniej, no to teraz. Teraz jest szansa, żeby zgłosić się po nagrodę. siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery to numer, który do mnie prowadzi, ale pamiętajcie, że numer do studia wybieramy dopiero wtedy, kiedy mamy przygotowaną odpowiedź. Nie ma sensu wybierać tego numeru, jeżeli jeszcze się zastanawiasz, bo czasami tak jest, że wybierzemy numer, a dopiero potem próbujemy szukać rozwiązania. No, przy tych zagadkach na spostrzegawczość to jednak lepiej mieć przygotowaną odpowiedź. Myślę, że przy takich zagadkach, gdzie coś byśmy zgadywali, jakieś słowa, wyrazy, to może można by było w ten sposób zaryzykować. Pierwsze pięćdziesiąt złotych. Dla kogo? No na pewno dla kogoś, kto po pierwsze jest przed telewizorem, a już tutaj na pewno pojawia się problem, ponieważ to jest taka godzina, kiedy no nie jest łatwo zgromadzić więcej osób po drugiej stronie ekranu, no bo e, przecież po tej godzinie trzynastej, no to myślę, że większość osób w pracy, nawet jeżeli ktoś w domu jest, to raczej Albo przygotowuje obiad, albo zajmuje się różnymi innymi sprawami. Także no, myślę, że to dobra informacja dla tych osób, które jednak znalazły czas, żeby włączyć telewizor, bo nie mają dużej konkurencji. Kto do tego poradził sobie z zagadką, to zapraszam, bo pamiętajcie, że tutaj zwlekanie to nie jest dobry pomysł, bo nawet jeżeli konkurencja niewielka, zawsze jest ryzyko, że ktoś cię wyprzedzi. Ja już dyktuję numer. Jeżeli jest chociaż jedna osoba, która znalazła tę gwiazdkę, zna jej współrzędny, niech wybierze numer razem ze mną. Uwaga! siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery. Litera i cyfra, także szybka odpowiedź. Która z tych gwiazdek różni się od pozostałych? dwadzieścia pięć gwiazdek, ale tylko dwadzieścia cztery są identyczne. Z jedną jest coś troszeczkę nie tak, bo może e, no, e, inna od pozostałych to zbyt, e, zbyt duże słowo, ale coś jest nie tak. Może taka, nie wiem, bardziej chora gwiazdka. I dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Dzień dobry, B jak Bianka cztery.
I sprawdzamy. Tak, no taka smutniejsza ta gwiazdka od pozostałych i to jest prawidłowo znaleziona odpowiedź. Nawet pan zdążył nadać imię naszej gwiazdce. No dobrze, pięćdziesiąt złotych rozdane, ale to dopiero początek tego, co nas dzisiaj czeka, bo kolejna zagadka już przed nami. Aj, to już zrobiło się szybciej, poważniej. Ja myślałam, że z tymi trudniejszymi zagadkami to, to, to poczekamy jeszcze chwilę, porozwiązujemy jakieś prostsze, rozgrzewkowe, żeby tym lepiej przygotować się do tych większych wyzwań, ale reżyser mówi, a szkoda czekać, szybko rozwiązana pierwsza zagadka, spróbujmy czegoś trudniejszego, żebyśmy tym więcej takich zagadek zdążyli rozegrać, bo to przecież krótki program. sto złotych do wygrania, także więcej pieniędzy, ale i więcej obrazków. Mamy ich tutaj aż pięćdziesiąt, także dwa razy tyle. No i gdzieś tutaj też jest taki obrazek, który od pozostałych się różni. Muszę usłyszeć jego współrzędne, czyli literę i cyfrę, tak jak w przypadku poprzedniej zagadki. No i jest już trudniej, bo znaki drogowe, no różnie ze znajomością znaków u nas bywa, chociaż myślę, że tutaj no przede wszystkim spostrzegawczość ma znaczenie, ale na pewno chodzi o coś drobnego, bo ja patrzę na te znaki, wyglądają na identyczne. No, reżyser sam przyznaje, że taka sprytniejsza jest ta różnica, także tutaj już nie tylko liczba obrazków świadczy o tym, że, że zrobiło się trudniej, ale i też sam fakt, w jaki sposób nasz grafik skonstruował tę różnicę, w jaki sposób ją tutaj w tych obrazkach umieścił, bo czasami naprawdę tak potrafi się przejąć swoją pracą, że potem okazuje się, że patrzymy na ten obrazek, który się różni, a, a tej różnicy absolutnie nie widzimy. No mam nadzieję, że tutaj ktoś sobie poradzi i że jest przed telewizorem ktoś jeszcze spostrzegawczy, E, oprócz pana, który zwyciężył przed momentem. Oczywiście pan również może się włączyć do zabawy. Ważne, kto jako pierwszy poradzi sobie z tą zagadką. sto złotych za współrzędne tego obrazka, który od pozostałych się różni. Litera i cyfra. Numer do studia to siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery. Próbujecie, przyglądacie się. Jeżeli mogłabym cokolwiek wam doradzić, to no ja nie jestem dobra w tego typu zagadkach, także jak ją rozwiązać, nie mogę wam powiedzieć, natomiast wiem, że pomaga podejście bliżej do telewizora. Zresztą to w ogóle przy tego typu zagadkach na spostrzegawczość pomaga, nie tylko przy tej konkretnej, bo jeżeli szukamy jakiegoś drobnego elementu, jeżeli widzicie, że każdy z tych znaków składa się z drobnych fragmentów, no to warto podejść bliżej, żeby tym łatwiej było się przyjrzeć, byśmy tym więcej mogli dostrzec, bo myślę, że im bliżej telewizora, tym więcej takich drobiazgów, które nie rzucały nam się wcześniej w oczy, teraz zauważymy. A to ważne, bo ta różnica na pewno jest czymś drobnym. Skoro jest trudniej, to na pewno grafik tutaj postarał się bardziej niż przy tej poprzedniej zagadce. Stuwa czeka, jest większe wyzwanie, ale jest więcej pieniędzy do wygrania. Także jeżeli jest przed telewizorem ktokolwiek, kto chciałby spróbować swoich sił, to śmiało. Teraz jest szansa. siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery to numer, który prowadzi do studia, ale pamiętajcie, że ten numer wybieramy dopiero jak znajdziemy rozwiązanie. Tu jest aż pięćdziesiąt obrazków, więc znalezienie tego rozwiązania od tak no, może być po prostu niemożliwe. No, trzeba się przyjrzeć uważnie i najlepiej z bliska. Jedni mają taki pomysł, że to chyba tak najczęściej jest, że porównujemy parami te obrazki. Są też takie osoby, które na przykład wybierają jakiś jeden szczegół i sprawdzają, czy ten jeden konkretny element wygląda identycznie na każdym z obrazków. Też jest to jakaś metoda. Jeżeli ty masz jeszcze inny, inny sposób, to, to spokojnie. Ja myślę, że tutaj no nie ma czegoś takiego jak najlepsza metoda na rozwiązanie tej zagadki, bo każdy może do rozwiązania dojść innym sposobem. Natomiast pamiętajcie, że mimo, że zrobiło się trudniej, więc pewnie troszeczkę przyglądamy się tej zagadce, zapominamy o tempie, a tempo jednak jest ważne. Dobrze. Reżyser mówi, że da wam taki czas na szukanie, bo to często pomaga przy tego typu zagadkach, więc miejmy nadzieję,